You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep. My faith will stand.
Cześć Pati!
Cześć Patrycja.
Pati!
Cześć Patrycja.
Paweł, tak mamy gadać, jak my gadali wtedy, nie?
Ja.
Cześć Patrycja.
Mówimy bardzo głośno, bo już robimy to chyba piąty raz.
Powiedz mi kiedy, wiesz?
Dobra.
To już?
Już. Cześć Pati!
Cześć Paciorku, nasza droga koleżanko.
Cześć Patusiu.
Patusia, z okazji urodzin życzę Ci dużo zdrówka, szczęścia.
Chciałabym Ci złożyć serdeczne życzenia.
Wszystkiego najlepszego.
Błogosławieństwa Bożego.
Dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności i Bożego błogosławieństwa.
Miłości w Twoim związku z Pawłem.
I dużo miłości. Cię prowadzi. Idź i nie lękaj się. Nigdy się nie lękaj, bo Twój pasterz jest z Tobą.
Dużo radości, pomyślności w życiu, wspaniałych ludzi dookoła.
I graj nam jak najdłużej.
Spełnienia marzeń.
I dalej graj na gitarze i się nie poddawaj w tym graniu, nawet jak będzie źle.
Żebyś jeszcze lepiej grała na gitarze, żebyśmy mogli razem współpracować przy różnych dziełach. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Żebyśmy jeszcze kiedyś sobie pojechały na jachty do Rzymu.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, zdrówka, szczęścia, błogosławieństwa Bożego.
Mi pozostaje się tylko dołączyć do tych życzeń.
Zobacz, jaka tam jest piękna panorama.
Bieszczady Myczkowce, Patrycja, Bieszczady Myczkowce.
Patrz na ten piękny księżyc bieszczadzki.
For you!
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
I papa! Papa, szósty raz już tego nie nagram.
No i wszystkiego dobrego.
Błogosławieństwa Bożego, dużo miłości, dużo przyjaciół.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, radości, miłości i żeby wam się wszystko pięknie układało i żebyś pięknie zawsze grała na gitarce. Wszystkiego najlepszego.
I żebyś była zawsze szczęśliwa. <laughs> Pa, pa.
Z okazji twoich urodzin wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pociechy z przyszłego męża.
Z okazji urodzin, Patrycja, życzę Tobie wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności, spełnienia marzeń, zdania studiów i wszystkiego, czego sobie zapragniesz.
Wszystkiego najlepszego z okazji Twoich urodzin, dużo zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa Bożego.
I spełnienia wszystkich marzeń.
Wszystkiego, czego sobie życzysz, no i powodzenia na nowej drodze życia.
Dużo cukierków i słodyczy, tego braciszek tobie życzy.
Z okazji Twoich urodzin życzymy Ci samych słonecznych dni, dużo szczęścia, radości, miłości.
zdrowia,
Patrycja, życzymy Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, ogromu radości, Bożych łask i żebyś zawsze o nas pamiętała. Pozdrosy.
Powodzenia w życiu osobistym, zdania magisterki.
Cześć Patrycja, to my pozdrawiamy Ślępy z Naturno, z Włoch. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka I spełnienia wszystkich marzeń.
Tak. Tak.
Obyś była szczęśliwa, 100 lat i jeszcze trochę.
Tak jest.
Pielgrzymka się zaczyna, będzie bardzo dobrze, będzie bardzo dobrze, będziemy Będziemy grać i śpiewać jeden dzień, ale to dużo.
Tylko jeden dzień?
Cześć.
No, samych wspaniałych dni z Pawełkiem, mało trosk i dużo, dużo miłości, miłości, szczęścia, miłości.
Czyli tatuś babka.
i Pa.
Hej.
Życzymy Ci dużo zdrowia, Bożego błogosławieństwa, sukcesów w nauce i wszystkiego, co sobie życzysz.
szczęścia, miłości. W dniu urodzin dużo zdrówka, błogosławieństwa Bożego, spełnienia swoich najskrytszych marzeń. Tego Ci z całego serca życzymy, dziadek i babcia.
A, i miłości, najważniejsze jest miłość.
Zdrowia, szczęścia, miłości. 100
lat!
Wszystkiego najlepszego.
100 lat!
100 lat.
100 lat!
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Patrycja.
Patrycja, 100 lat.
No to wszystkiego dobrego.
Pa, pa.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, stop, stop.
Nierówno.
Dobra, ale to nie jest wideo.
Dzień dobry. Jestem tutaj właśnie w tym pomieszczeniu i z góry przepraszam za to, że poruszam tym kadrem i w ogóle widać w tle jakieś pewnie brudy i suszące się ubrania, tu jakaś koszula wisi, ale niestety nie mogę nic na to poradzić, ponieważ nastąpiła pewna okoliczność i to jest bardzo ważne, ponieważ no Patrycjo, dzisiaj są twoje urodziny, więc chciałem nagrać trochę taki poradnik, trochę taki tutorial, jak to robić. No i właśnie pokazuję tutaj, jak możesz obchodzić swoje urodziny. Możesz położyć na przykład jakieś urodziny na środku jakiegoś pokoju i po prostu tak zacząć je obchodzić. W sensie obchodzić je tak właśnie z uśmiechem, z radością, żeby wszystko było dobrze, tylko uważaj, bo czasami może się pokręcić i w ogóle w głowie i to nic nie jest dobrego. Ja właśnie powoli zaczynam się tak czuć, więc trzeba mieć głowę na karku, trzeba być odpowiedzialnym, żeby się w tej głowie nie zakręciło przy okazji obchodzenia tych urodzin. A skoro już tak chodzę, to chciałem życzyć Ci wszystkiego najlepszego, wszystkiego co najpiękniejsze. Faceta już masz, więc faceta Ci nie życzę innego, bo masz najlepszego i no cóż, wszystkiego dobrego, niech się dzieje wola nieba i niech się te urodziny obchodzą równie dobrze jak u mnie. Oj, oj, o, jest, coś chyba się dzieje.
Dzień dobry! Dzisiaj jest szczególny dzień i poranny dzień na to, aby wykonać zabieg. Uwaga! Materiał przeznaczony jest dla osób o mocnych nerwach i dla osób, które skończyły 18 rok życia i tych, którzy mają twarde tyłki. Zapraszamy!
Patrycjo, życie jest jak kuchnia. Życie jest jak gotowanie. Dlatego chcemy życzyć Ci, by Twoja relacja z Jezusem Chrystusem przynosiła piękne owoce. Smaczne, słodkie. By nigdy nie brakowało Ci sił witalnych i energii do życia. By Twoje życie było pełne pasji i pragnień. I by były one zaspokojone. By w Twoim życiu nie brakowało tego czegoś, co da Ci zdrowie, co zabije wszystkie bakterie. Aby w Twoim życiu zawsze był ktoś, kto przytuli Ci, kiedy będzie Ci źle, to opatrzy Twoje rany.
Życzymy Ci wiele radości. Takiej słodkiej jak ten syrop. I oczywiście, aby upłynęło ono w doborowym towarzystwie. Życzymy Ci wspaniałej podróży w dalekie kraje, pełnej nowych wrażeń i smaków. I żeby to wszystko było pięknie skomponowane.
A w szczególności życzymy Ci miłości.
Jestem Filip, gram z Patrycją w zespole Piąty Wyraz. Paciorku, z okazji urodzin życzę Ci w życiu samych kolorków, aby każdy Twój dzień był słodki jak malinka, żebyś nie pękała jak struny w gitarze i żebyś zawsze była pozytywnie nastrojona, jak gitara. Życzę Ci, żebyś potrafiła oddawać kierownicę w swoim życiu Panu Bogu, żeby On prowadził Cię Twoją drogą. Samych wspaniałych ludzi dookoła, jak najwięcej muzyki i samych cudownych solówek, takich jak ta. Dobrze, że jesteś, Paciorku.
To jest niebo. Życzę zatem nieba, piątego wyrazu w Biblii. Wiele łask Bożego błogosławieństwa, wszelkiego dobra, no a nade wszystko wielu takich pięknych okoliczności, w jakich ja teraz mogę się znajdować z zachodzącym słońcem, z płynącą żaglówką, po prostu romantycznie. Wszystkiego dobrego.
Jakie skowronki, Patrycja, doniosły mi, że masz urodziny. A zatem wszystkiego co najlepsze. Niech Twoje życie będzie jedną wielką pieśnią uwielbienia na cześć naszego Stwórcy, naszego Pana.
Cześć, tu Radek. Nie znamy się za dobrze, ale bardzo, bardzo się cieszę przede wszystkim z tego, co się wydarzyło niedawno. Z Facebooka się dowiedziałem, że no, ciekawy prezent zrobił ci narzeczony. <clears throat> Także super, super, gratuluję i trzymam kciuki Bardzo się cieszę dla was.
Niech twoje życie będzie taką piękną pieśnią, która będzie przeprowadzała wiele ludzi do Pana Boga.
No i chcę tobie, Patrycja, życzyć wszystkiego dobrego, zdrówka, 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 jeszcze raz pieniędzy i oczywiście Bożego, przede wszystkim Bożego błogosławieństwa, prowadzenia.
Życzę Ci, abyś jak Maryja każdego dnia miała wiele powodów do tego, aby wyśpiewać radosne Magnificat, wielbi duszo moja Pana. Niech zatem ta, która przyniosła człowiekowi Jezusa Boga, prowadzi Cię do Niego, ale również pomaga Ci, abyś potrafiła przynosić innym ludziom przez Twój śpiew Chrystusa do ich serc, do ich życia.
I niech wam Bóg błogosławi wszystkiego, co najlepsze życzy Radek. I Jutka też się dołącza, tylko akurat jej w tej chwili nie ma ze mną. Buźka!
Niech zatem Chrystus Ci błogosławi, Maria ma w swojej opiece, a wszyscy święci patronowie niech nad Tobą czuwają. Do zobaczenia, trzymaj się. Pozdrawiam.
Bożego błogosławieństwa.
1000 wiosn.
50 jesieni!
Dzień dobry, Patrycja, jak się masz?
A Patrycję poznałam kilka lat temu, myślę, że to było jakieś 4 lata temu, jak zaczęłyśmy się uczyć grać na gitarze. Potem pojeździłyśmy sobie po świecie trochę, byłyśmy w Rzymie z księdzem Rogalskim, z Asią Łupicką. Byliśmy na jachtach z panią Jolą i byliśmy sobie jeszcze na strefie chwały. I to był super czas i z Anią Humeniuk wtedy byliśmy.
Życzymy Ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin i przesyłamy Ci buziaczki.
Nie wiem, czy to widać, ale jestem w bardzo pięknych okolicznościach przyrody. O, tu jeszcze tak pokażę. Tu.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
A ponoć niektórzy mają urodziny, więc ja składam życzenia z tego powodu, że są bliżej do emerytury. Niech Pan Bóg błogosławi. Pozdro!
Wszystkiego.
Wysyłam ci mnóstwo buziaczków. Pa! Pa!
Wszystkiego najlepszego.
Hej Patty, zajdziesz daleko. <laughs> Życzę Ci, żebyś przy piecu piła sobie ciepłą kawę co wieczór. Życzę Ci, żeby spełniły się wszystkie Twoje marzenia, żebyś była zawsze taka szczęśliwa i fruwała 10 metrów nad ziemią. Dużo miłości i wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego. A tutaj kwiatuszki dla Ciebie i buziak.
No to co? Wszystkiego najlepszego i takich widoków na przyszłość.
Wszystkiego najlepszego!
100 lat!
Cześć, Paciorku. Dzisiaj razem z żyrafą przygotowałyśmy dla Ciebie życzenia urodzinowe. Zaczynasz?
No dobra. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy.
Paciorku,
nasz stworku,
życzymy
tobie
serca
jak gołębicy.
Dbaj o nie,
dbaj o nie i w nocy.
we dnie Niech się nic więcej
nie liczy.
Zdrówka, szczęścia,
pomyślności,
dużo śmiechów,
mocnych kości,
a przede wszystkim, a przede wszystkim,
a przede wszystkim miłości. No, chyba dobrze nam poszło.
No, śpiewała żyrafa
i Aniusia. Paciorku, ale podobało ci się?
Dla pani Patrycji z okazji urodzin. Wszystkiego najlepszego ze słonecznej Krety. Witamy i pozdrawiamy. Szkoda, że nie ma tu was, niestety.
Wszystkiego dobrego i wspaniałej imprezy. Amen.
A ty, Toluś, co powiesz?
Nie wiem.
Patrycja, wszystkiego najlepszego i doświadczenia tak bezkresnych rzeczywistości jak ocean. Albo morze przynajmniej.
Paulinka ma dla ciebie prezent.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Duchu Święty, naucz czuwać Ci bez granic i poprowadź mnie po wodzie, dokądkolwiek mnie powołasz. Zabierz dalej, niż mnie nogi mogą zanieść. Będę wierzyć coraz mocniej w Twojej obecności.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my Trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. And take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me.